Zanim powiedziałam pierwsze słowo, wasze serce już na mnie zareagowało. Serce reaguje 6 sekund wcześniej niż nasz mózg. Serce ma swoją własną inteligencję. I dlatego to dzisiaj serce poprowadzi nas przez to wystąpienie. Zapraszam do pierwszej praktyki. 3 minuty dla naszego serca. Połóżcie proszę rękę na swoim sercu. Poczujcie bicie swojego serca. I to, co zaraz zrobimy, to będziemy wprowadzać nasze serce w koherentny stan. Zrobimy to poprzez specjalny oddech, który składa się z 5, który można podzielić na 5 sekund na wdech i 5 sekund na wydech. Zrobimy kilka takich cykli, żebyście poczuli, jak można oddychać właśnie w sposób spójny i harmonijny. Wyobrażamy sobie podczas tego oddechu, bardzo się cieszę, że wcześniej była praktyka Pilates, bo też zwracałyśmy uwagę na oddech. Tutaj będzie ten oddech polegał na tym, że wdech wpływa i wypływa poprzez serce. Jeśli będzie to dla Was komfortowe, to proponuję, żebyście zamknęły sobie oczy, bo każdy ruch, kiedy zamykamy oczy, kieruje nas bardziej do wewnątrz, do tego, co w środku. I przekierowywuje ze świata zewnętrznego do tego, co w nas, najgłębszego. Czyli mamy tak, 5 sekund na wdech, 5 sekund na wydech. Ważne, żeby ten oddech mieścił się między 10 a 15 sekund. Jeśli poczujecie, że jak ja będę liczyć, że ten wdech jest dla Was za długo, że nie czujecie się komfortowo, to już zaczynajcie wydychać powietrze i będziecie po prostu dłużej na wydechu. No to zapraszam, zaczynamy. Wdech, raz, 2, 3, 4, 5 i wydech. 2, 3, 4, 5. Wdech, 2, 3, 4, 5 i wydech. 2, 3, 4, 5. Wdech, 2, 3, 4, 5 i wydech. 2, 3, 4, 5. Wdech, 2, 3, 4, 5 i wydech. 2, 3, 4, 5. Wdech. 2, 3, 4, 5 i wydech. 2, 3, 4, 5. Gdybyśmy oddychały tak jeszcze dłużej, kilka minut, to poczułybyście jeszcze większe rozluźnienie. Myślę, że taką praktykę zrobimy sobie jeszcze na końcu lekko wydłużoną. A tymczasem chcę Wam powiedzieć, że dzisiaj nie jestem tutaj głównie jako ekspertka, która Wam powie o tym, jakie serce ma cudowne moce pod kątem naukowym. Dzisiaj jestem tutaj jako kobieta, która codziennie uczy się nawiązywać coraz głębszą relację ze swoim sercem. Co nas dzisiaj czeka? Okej, technologia postanowiła, że będziemy sobie płynąć. Panie Wojtku, czy ja mogę prosić o to, żeby Pan przerzucił slajd? Okej, dobrze. Slajd się zatrzymał na 3 minutach dla serca. To pewnie jakiś znak. Może że trzeba jeszcze więcej tego oddechu dla serca dać. Plan podróży jest następujący. Punkt pierwszy. Co dzieje się, gdy naszego serca nie słuchamy? Punkt drugi. Co na to świat nauki? Punkt trzeci. Zadamy sobie 6 pytań dla naszego serca. Punkt czwarty. Będzie niespodzianka, jeśli technologia pozwoli. I punkt piąty. Praktyka serca. Zatem zaczynamy. Co dzieje się, punkt pierwszy, co dzieje się, gdy naszego głosu serca nie słuchamy? To było 6 lat temu. Kopenhaga. Byłam sama w swoim pokoju hotelowym w podróży służbowej. Patrzyłam przez okno, podświetlone budynki. Miasto tętniło nocnym życiem, a we mnie coś umierało. Coś się kończyło. Usłyszałam głos. Magda, musisz się rozwieść. To był głos mojego serca, głos, który szeptał do mnie już jakiś czas. Natomiast w tym dniu, w tym momencie usłyszałam swój głos bardzo, bardzo wyraźnie, głos swojego serca. No i poszłam za tym. Cała machina ruszyła. Rozwód, wyprowadzka, kończenie rozdziału pod tytułem małżeństwo. I wtedy myślałam, że to, co najtrudniejsze, już za mną. Okazało się, że to był dopiero początek. Minęło kilka miesięcy, a moje serce zapukało po raz kolejny. Magda, dlaczego jesteś w pracy, która nie karmi cię, w której nie możesz w pełni pokazać swojego serca? Pracowałam wtedy w marketingu.
Dobrze wykonywałam swoją pracę, ale moje serce było gdzie indziej. I gdy składałam wypowiedzenie, powiedziałam do mojego szefa, że ja nie wiem totalnie, kim jestem. Że ja muszę odejść i dowiedzieć się, kim jestem w swojej esencji. No i mówią, że nieszczęścia chodzą parami. U mnie okazało się, że trójkami. I to, co myślałam, że już najtrudniejszego za mną, okazało się, że czeka na mnie coś jeszcze. Zapukało i upomniało się o mnie moje zdrowie. Przez to, że żyłam w bardzo dużym napięciu, w bardzo dużym stresie, doświadczyłam najpierw załamania nerwowego, a potem depresji. Ten epizod depresji był dość długi. To był bardzo trudny moment, kiedy miałam poczucie, że nic nie ma sensu, że jestem pomyłką wszechświata i że to jest jakiś kosmiczny błąd, że jestem w ogóle tutaj na tej planecie. Natomiast w tej ciemności zaczęło wyłaniać się światło. Światło, które płynęło z mojego serca. I to był mój początek praktyki Hartfulness. To był mój początek praktyki skoncentrowanej na sercu. Gdzie zaczynałam mieć kontakt ze swoim sercem. To nie była praktyka wyciągnięta z warsztatów, wyczytana z książek. To była praktyka z własnego doświadczenia, z życia i z bardzo burzliwej relacji z moim sercem. Z tej ciemności, tak jak powiedziałam, wyłoniło się światło, a ja wyciągnęłam piękne lekcje. Gdy rozdział małżeństwa się zamknął, ja zaczynałam odzyskiwać utracone części siebie. Zaczęłam rozumieć, czym jest naprawdę miłość do siebie. Że nie jest to powtarzanie mantry, afirmacji kocham siebie, kocham siebie. Że jest to o tym, jak ja traktuję siebie, kiedy jest ciężko. Czy ja mam otwartość, żeby przyjąć, utulić te wszystkie trudne części siebie. Te części, które się boją, te, które czują poczucie winy, wstyd. Kolejna lekcja, którą wyciągnęłam, lekcja z mojego życia zawodowego. Kiedy straciłam z własnej woli pracę, to odzyskałam swój głos. Głos, który dzisiaj mogę wykorzystywać po to, po co tutaj jestem na tej planecie. Bo ja wierzę, że każdy z nas ma własną strefę geniuszu. Każdy. Totalnie każdy. Dar, talent, który otrzymał. Tylko pytanie, czy ma odwagę się nim dzielić, wyjść do świata z tym swoim darem.
Bo głos was będzie zawsze naprowadzał na waszą ścieżkę. Głos serca. I trzecia lekcja, którą wyciągnęłam z mojej choroby, z depresji, to była lekcja, że ja nie muszę być zawsze silna i twarda. Że moja największa moc tkwi w mojej wrażliwości. To jest moja największa moc. Kiedy się odsłaniam i staję nago i mówię swoją prawdę, która nie zawsze jest wygodna. I teraz, <laughs> gdy mówię te wszystkie rzeczy i się przed wami bardzo, bardzo odsłaniam, to możecie się zastanawiać, że ta konferencja ma tytuł Recepta na długowieczność, a ja na razie podałam przepis na katastrofę swojego życia. Natomiast tutaj mój wątek historii osobistej połączy się z nauką. A jeśli nam pozwoli na to technologia, to przejdę i włączę slajd. Zobaczmy, czy zadziała. Pięknie. Rozkład jazdy już za nami. Co się dzieje, gdy ignorujemy głos serca? Za nami. Co o sercu nauka? HeartMath Institute w Kalifornii bada, jak serce i mózg działają wspólnie i co dzieje się, kiedy wchodzimy w stan koherentny. Bo dzisiaj już wiemy, że emocje wpływają na rytm naszego serca. Że jest to zarówno doświadczenie fizyczne, jak i emocjonalne. Kiedy odczuwamy miłość, wdzięczność, radość, nasze serce bardzo to lubi, to wchodzimy w ten niebieski stan, rytm koherentny. Natomiast kiedy odczuwamy złość, stres, lęk, to rytm naszego serca staje się poszarpany, chaotyczny, niespójny. I w tym rytmie był przez większość czasu tej historii, o której wam opowiadałam, moje serce. A kiedy zaczęłam łączyć się ze swoim sercem, to czułam więcej spójności, harmonii. Serce ma własny mózg. I to, co dzisiaj wiemy o naszym sercu, to, że serce myśli niezależnie, podejmuje niezależne decyzje. Serce ma pamięć krótko- i długoterminową. To serce wysyła więcej informacji do naszego mózgu, niż z mózgu płynie do serca. Serce wie wcześniej. Serce wie 6 sekund wcześniej. To, o czym mówiłam na początku. Jak się tutaj już pojawiłam, to wy mieliście jakieś odczucia. Jakieś odczucia w ciele, jakieś emocje.
Serce tworzy, generuje pole elektromagnetyczne i to pole jest silniejsze od tego pola, które generuje mózg. I nasze pole serca się poszerza, kiedy odczuwamy miłość, radość, wdzięczność. Staje się coraz większe. I to pewnie też dlatego do tych osób, o których mówimy, że mają dobrą aurę, nas ciągnie, bo to ich pole serca jest takie zapraszające. Jeśli chodzi o naukę, to tyle. Tych informacji mogłabym mówić więcej, natomiast chodziło tylko o to, żeby pokazać, że te dowody naukowe również istnieją i jest instytucja, która je poprzez cudowny sposób bada. A teraz jakie my mamy z tego realne korzyści? Jeśli chodzi o nasze zdrowie, koherentny sposób oddychania, poprzez to, że serce i mózg tańczą wspólny duet, powoduje, że nasz stres się zmniejsza, zmniejsza się ciśnienie krwi, wzmacnia się odporność, czujemy więcej siły i energii. To jeśli chodzi o nasze zdrowie. Jeśli chodzi o nasz umysł, to zyskujemy większą klarowność myślenia, łatwiej podejmujemy decyzje. Mamy lepsze połączenie z intuicją. Jeśli chodzi o nasze relacje, stajemy się bardziej empatyczni. Reagujemy tu i teraz. Nasze reakcje są mniej reaktywne. Mamy więcej otwartego serca. A jeśli chodzi o naszą duszę, to ten sposób oddychania i bycie w stanie koherentnym powoduje, że jesteśmy bardziej otwarci na przebaczenie. I jesteśmy w stanie wygenerować moce, które są w stanie nas samoregulować i samo uzdrawiać. Tyle nauka. Myślę, że tych argumentów mogłabym szerzyć i szerzyć. Natomiast teraz, kiedy wiemy, że serce ma własny mózg, że serce odczuwa, że serce wie wcześniej, to pojawia się pytanie, to co dzieje się, gdy ja ignoruję głos swojego serca? Co dzieje się, kiedy wiecie, pojawiają się takie znaki intuicji. Wiemy, że coś mamy zrobić albo czegoś nie robić, ale tak sobie myślimy, może to jednak nie to, i umysł wchodzi, zaczyna racjonalizować i pisać własne historie. I dlatego też za chwilę zaproszę Was do praktyki 6 pytań cudownego człowieka, Gabora Mate. Może ktoś z Was kojarzy tę przepiękną postać z wielkim sercem. Gabor bada, jak stres wpływa na nasze ciało. Jego badania są bardzo głębokie.
I on mówi o tej praktyce, że jest to sprawdzanie, jak bardzo niewierni jesteśmy sobie, albo jak bardzo wierni jesteśmy sobie. Natomiast tę praktykę będziemy tutaj robić z taką ogromną czułością do siebie. Bo tutaj nie chodzi o to, żebyśmy teraz się karcili. Tutaj raczej chodzi o to, żebyśmy się przytulili w tym wszystkim. Więc teraz po pierwsze, wiem, że w pakietach startowych macie swoje notesy i długopisy. Możecie zapisywać, jeśli będziecie mieć ochotę. Będziemy się łączyć z sercem, potem będzie chwila na zapisanie, łączyć z sercem, chwila na zapisanie. Ja polecam zapisywanie ze względu na to, że w momencie, kiedy my piszemy, to uruchamiają się inne części w naszym mózgu. Chwila poruszenia. Dobrze. <laughs> Dajmy sobie tę chwilkę. Zapisywanie też odblokowywuje często tę moc intuicji, więc do tej praktyki też Was często zapraszam. Zapisujcie, to się tak nazywa technika intuicyjnego pisania. Więc teraz poproszę, żebyśmy już przenieśli się do tu i teraz. Mam nadzieję, że już wszyscy zdążyli wyciągnąć swoje notesy i długopisy. I przenieśli uwagę w kierunku swojego serca. Jeśli to jest dla Was wygodne i okej, to też proponuję, żeby położyć swoją rękę na sercu i na chwilkę zamknąć oczy. I poczujcie, gdzie Wy w ogóle teraz jesteście. Jak się czuje Wasze ciało? Już jakieś rzeczy zostały powiedziane, więc prawdopodobnie Wasza podświadomość już na to jakoś zareagowała. I tutaj nie ma dobrych i złych odpowiedzi, że ojej, czuję napięcie, a może powinnam być rozluźniona. <laughs> Nie. Wszystko, co jest, jest właściwe. Skierujcie uwagę na swoje serce, poczujcie bicie swojego serca pod swoją dłonią. I odpowiedzcie na pierwsze pytanie. Najpierw nie zapisując, najpierw łącząc się z tą przestrzenią swojego serca. Tak. Kiedy w tym tygodniu zabrakło mojego nie? Kiedy w tym tygodniu chciałam powiedzieć nie, ale nie odmówiłam. Nie odmówiłam szefowi, poprosił o nadgodziny, a ja nie odmówiłam. A może koleżanka zaprosiła mnie na kawę, a ja byłam już tak bardzo, bardzo zmęczona, ale nie odmówiłam, żeby jej było przykro.
A może partner, mąż chciał ze mną spędzić wieczór, a ja potrzebowałam czasu dla siebie, ale nie odmówiłam? Zobaczcie. To jest idealny dzień, dzisiaj mamy niedzielę, więc cały tydzień, można powiedzieć, za nami. Zobaczcie, gdzie w tym tygodniu zabrakło mojego nie. Poczujcie. I teraz jak się coś pojawiło, to zapraszam do tego, żebyście sobie to zapisali, jeśli macie ochotę, bo będziecie zawsze sobie do tego potem mogły wrócić. Chwilka na zapisanie. Możecie zapisać też tę jedną najważniejszą sytuację. I oddychamy, nie zapominamy o oddechu. I znowu, jeśli coś zapisywałyście, to zapraszam, żebyście znowu wróciły w przestrzeń serca, zamknęły oczy, jeśli wam z tym komfortowo, położyły rękę na swoim sercu i odpowiedziały na pytanie, jak to na mnie wpłynęło, że zabrakło mojego nie, że nie powiedziałam nie. Bo jeśli my nie obserwujemy swojego ciała, to często nie łączymy różnych rzeczy ze sobą. Nasz brak odmowy może się objawiać poprzez kłucie w sercu, poprzez bolące nogi, poprzez drżące ramiona. Nasz brak nie, nasze ciało cały czas do nas mówi. Tylko czy my słuchamy? Nasz brak nie może się objawiać poprzez nasze rozdrażnienie, to, że czujemy smutek, to, że czujemy irytację. To są wszystko dla nas wiadomości. Ej! Przestań pozwalać się przekraczać. Powiedz nie, bo przecież jest ci w tym niewygodnie. To dlaczego udajesz? Dlaczego próbujesz wszystkich zadowolić? Więc zobaczcie, jakie symptomy, poczujcie, co wpływa, jakie symptomy do was najczęściej przemawiają, co się u was najczęściej pojawia. Bo zazwyczaj to jest, często to wygląda tak, że każdy ma taki swój głos ciała, język ciała. U niektórych to jest na poziomie klatki piersiowej, niektórych boli brzuch, niektórych plecy i spięcie w karku. I tłumaczymy, no, tak miałam spięcie w karku, no bo przy tej pracy przy komputerze. A może to nie jest o tym, to jest może o tym twoim braku odmowy. Więc zobaczcie sobie, jeśli macie ochotę, to oczywiście znowu możecie sobie zapisać.
I przejdźmy do pytania trzeciego. Jakie przekonanie stało za moim brakiem odmowy? Jakie to było przekonanie? Przekonanie, że jestem winna, kiedy nie zadowalam wszystkich dookoła? A może to było przekonanie, zasłużę na miłość, kiedy będę zawsze miła. A może to było jeszcze zupełnie jakieś inne przekonanie, że zostanę odrzucona, jak powiem nie, że ludzie mnie nie będą lubić, jak powiem nie, że będę egoistką, jak powiem nie. Zobaczcie, co wam się teraz pojawia. Poczujcie i zapiszcie. To są bardzo głębokie przekonania te, o których teraz mówię, takie rdzenne, które były programowane nam latami. I to nie jest z jakichś złych intencji, po prostu naszym opiekunom też programowano te przekonania. I to jest taka machina, którą my teraz, jako świadome kobiety, możemy zatrzymać. Więc zobaczcie, co wam się teraz pojawia. Pytanie numer 4. Kiedy nauczyłam się tak myśleć? Ja już trochę zdradziłam. Kiedy nauczyłam się tak myśleć? Kto tak do mnie mówił? Bo to też jest historia o tym, że mówił tak do mnie może tato, może mama, może nauczycielka, może sąsiadka, może koleżanka. Kiedy nauczyłam się tak myśleć? Że kiedy nie będę zaspokajać potrzeb innych osób, to ja jestem winna. Kiedy będę zgadzać, że potrzebuję zgadzać się na wszystko. Bo jaki to ma sens? Kiedy jestem winna, bo myślę o swoich potrzebach? Jestem winna, bo chcę spełniać swoje marzenia? Kiedy nauczyłam się tak myśleć? Bo to nie jest myślenie dorosłej kobiety stój teraz. To jest myślenie małej dziewczynki. Więc to jest bardzo ważne, żeby zdać sobie sprawę, kiedy to było. Bo to było lata temu.
Pozostało Ci 5 minut.
Cudownie. Pytanie numer 5. Kim byłabym bez tego przekonania? Kim bym była, co bym robiła, jakbym się czuła, co bym o sobie myślała? Jakby tak odkleić to przekonanie albo nacisnąć przycisk, wyciągnąć to przekonanie, to kim ja bym była? Czy byłabym tą samą kobietą, czy zupełnie kimś innym? Gdybym mówiła nie, kiedy chcę powiedzieć nie.
I pytanie numer 6. Bo wiecie, bo to jest tak, że jak my nie mówimy nie rzeczom, na które nie mamy ochoty, to brakuje nam czasu, żeby powiedzieć tak na rzeczy, na które mamy ochotę. Więc popatrzcie sobie tak uczciwie i szczerze, z czułością do siebie, gdzie zabrakło mojego tak. Gdzie w tym tygodniu zabrakło mojego tak. Może mam ochotę zacząć uczyć się tańczyć. Może uwielbiam piec. Może uwielbiam spotkania z moją przyjaciółką. A może jeszcze zupełnie co innego. Komu lub czemu chcę powiedzieć tak, a nie było na to czasu i przestrzeni. Połączcie się też z tym. Jeśli macie ochotę, to sobie zapiszcie. Oczywiście te 6 pytań to jest taki początek tej podróży. Natomiast to są bardzo mocne pytania. I z całego serca Was zapraszam do tego, żeby sobie je zadawać, bo to one właśnie łączą z sercem. Pewnie moja historia wyglądałaby całkiem inaczej, gdybym wcześniej zadawała sobie te pytania. Z drugiej strony nie miałabym takiego doświadczenia, jakie mam. I teraz przechodzimy do punktu czwartego, czyli do niespodzianki. Op, ha. O, tada! <laughs> Była chwila zawahania. To wszystko, o czym dzisiaj mówimy sobie podczas drugiej konferencji Świadomych Kobiet, ja zebrałam i znajduje się to w coachbooku, wszystkie materiały, czyli 6 pytań, oddech skoncentrowany na sercu, medytacja serca, więc jeśli macie ochotę, to ja wiem, że zazwyczaj na konferencjach mówi się, żeby schować telefony. Dzisiaj jest ten moment i teraz jest ten moment, jeśli macie ochotę, to możecie sobie zeskanować QR kod, wpisać, przejść do strony, to już myślę, że sobie poradzicie i pobrać coachbooka. Czy ja coś jeszcze chciałam powiedzieć? Aha, tak, już wiem, co chciałam powiedzieć, bo często jest tak, że my nie wiemy, jak to <laughs> zrobić i jeśli chcecie sobie pobrać, to wchodzicie w tryb aparatu, robicie tak, jakbyście chciały zrobić zdjęcie, tam się wyświetli taki kwadracik i będziecie sobie mogły go pobrać. Ja też codziennie, nie wiem jak długo, mam nadzieję, że tak długo jak się da, o, to nasze serce może teraz weszło w rezonans. Jest bardzo mocny.
Okej. <laughs> Co chciałam powiedzieć? Tak, chciałam powiedzieć, że ja codziennie prowadzę medytację. Medytację o godzinie 7:07 na moich mediach społecznościowych, więc jeśli macie ochotę trenować trening koherencji serca i oddychanie skoncentrowane na sercu, to serdecznie Was do tego zapraszam. To wszystko, jeśli chodzi o ogłoszenia, a teraz zapraszam Was jeszcze do takiej króciutkiej medytacji, nawet nie nazwałabym tego medytacją, tylko takiego na koniec, żebyśmy się skontaktowały z sercem. Rozpoczęłyśmy od kontaktu z sercem i zakończmy kontaktem z sercem. Więc połóżcie rękę na sercu i powiedzcie: dziękuję. Dziękuję, że jesteś. Przepraszam, że mnie nie było. Ale dziś już Cię widzę i słyszę. I poczujcie, jak wasze serce bije dla was przez 24 godziny nieustannie. Z pełną otwartością i miłością. A jeśli ktoś zapytałby mnie o receptę na długowieczność, to powiedziałabym: powiedz nie tam, gdzie chcesz powiedzieć nie. Powiedz tak tam, gdzie chcesz powiedzieć tak. Słuchaj głosu serca. Dziś, teraz wasze serce przemówiło. I co z tym zrobisz dalej? Dziękuję.